Ender Chesta szybko obsydian i tak, kładziemy tutaj wełnę.
No.
Wełnę, o tutaj tak, nie?
No.
Czaisz? Tutaj kładziemy obsydian.
No.
Obsydian, nie?
No.
I próbujemy go tutaj wepchnąć i on stąd nie będzie mógł wyjść, jeśli nie ma diamentowego kilofa. Bo nie może zniszczyć twojego łóżka, ani po prostu nie ma.
Piotrek. A, Piotrek, ale popatrz na mnie. Popatrz na mnie. Popatrz mi prosto w oczy.
You so fucking precious when you smile. Yeah. Hit it from the back and drive you wild. Yeah. Girl, I lose myself up in those eyes. <laughs> I just had to let you know you're mine.
Ale Piotrek, to jest drewno. Patrz. O nie! To... <laughs> Turu, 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 aha. <laughs>
Tak też można.
No dawaj, postawaj. <laughs>